Cześć, witajcie, z tej strony Guru. Z ostatnią aktualizacją piętnaście kropka dwadzieścia pokazały się zadania łowcy z dżungli. Na razie mamy dwa zadania. I jakkolwiek to zadanie znajdź tajemniczą kapsułę jest w miarę proste. Myślę, że każdy wie, gdzie ta kapsuła jest. Jeżeli nie, no to ona jest gdzieś tutaj w tajnej twierdzy, myślę, że w tym miejscu. Natomiast wiem, że niektórzy z Was mogą mieć problemy z tym zadaniem. Porozmawiaj z mistrzem rzucania mięsem, odtrutką i manekinem. No musimy wiedzieć przede wszystkim, gdzie te postacie są. E, już Wam mówię. Mistrz rzucania mięsem to jest ten koleś. I on występuje albo w Durburgerowni, albo w food trucku Durburgerowni. Odtrutka natomiast ta laseczka jest albo w skalistych skarpach, albo w domu na wzgórzu. I manekin albo w przyjemnym parku, albo w czterech kółkach. Także albo w tym miejscu, albo w tym miejscu go znajdziemy. Zaraz Wam pokażę dokładnie przynajmniej jedno miejsce, gdzie każdy z nich występuje. A na wszelki wypadek pokażę Wam, jak wygląda ta tajna kapsuła i gdzie się znajduje. Widzicie na minimapie, gdzie jestem. No i tak to wygląda. Jako że mój autobus przelatuje nad food truckiem Durburgerowni, a polecę najpierw w tamto miejsce sprawdzić, może tam będzie ten mistrz rzucania mięsem. Ten food truck znajduje się bodajże tutaj. Jest. Jest, widać już na minimapie, widać na zwykłej mapie. No i porozmawiajmy z nim. Zauważcie, że gram na naparzance. Właśnie przerzucałem kotlety, kiedy zobaczyłem na grillu jakiś celownik laserowy. To straszne. I zobaczmy, czy zadanie nam się zaliczyło. Tak, jeden przez trzy zaliczone. Lećmy do następnego. Jestem w skalistych skarpach i odtrutka może być o właśnie tutaj, gdzie, e, gdzie widzicie tą ikonkę. Prawdopodobnie jest odtrutka, tak, zgadza się. Rozmawiamy teraz z odtrutką. Nic nie widzę, co tam pisze, bo zasłania mi okienko. Ech, coś tam, nie wiem, zostało rannych w dżungli, doznali obrażeń od jakichś ostrzy. Nie wiem, pierwszego słowa nie przeczytałem, bo zasłoniło mi okienko. No lećmy do ostatniej postaci. Tym razem miałem bliżej do czterech kółek, a więc lecę najpierw tutaj zobaczyć. Ktoś tam jest, mam nadzieję, że to jest manekin. Wtedy nie będziemy musieli go szukać w przyjemnym parku. Tak, to jest manekin. Dzień dobry, panie manekinie. Czy pan coś widział niezwykłego? Coś wyskoczyło mi przed samochodem, przez co wpadliśmy do rowu, a kiedy wysiadłem, zniknęło. No i tak oto zdobyliśmy emotkę i ukończyliśmy to zadanie. Dajcie w komentarzach znać, czy daliście sobie radę sami z, ze zrobieniem tego zadania, czy jednak poradnik był pomocny. No i jak zwykle zachęcam do subskrybowania. Trzymajcie się, na razie.